Cześć! Dzisiejszy złom będzie z intencją znalezienia konkretnych elementów po to, żeby wykonać studnię ogródkową. Już mówiłem o tym wcześniej, ale teraz jestem już na maksa zmotywowany. Po prostu zapowiada się niezła susza tego lata. I w tym celu chcę w tym miejscu, czyli w centralnym miejscu ogródka, wykonać studnię, w której zatopię tą, tę oto pompę membranową, która będzie mi tłoczyć wodę do góry, tak aby można było ogródek tą wodą podlać. Idealnym rozwiązaniem byłoby wykonanie takiego systemu, który będzie energetycznie totalnie niezależny od świata zewnętrznego i z maksymalnym wykorzystaniem surowców wtórnych. Także w tym celu dzisiaj jadę na poszukiwania. Nie tylko na złom, ale też i w celu zakupu potrzebnych elementów. Korbowody jakie ładne. Ktoś tam do komarka szukał części. Może by się nadało. Gdyby tak ma jakiś tuning zrobić. Okno żeliwne ładne. Ale futryny to nie ma. Samo skrzydło jest. Ale tu ktoś kosiarkę poczynił z ramy i z wózkiem od śmietnika. Przepraszam, z kółkiem od śmietnika. Takie obrotowe przynajmniej widziałem w dużych pojemnikach. No, trochę rama niewspółmiernie duża do wielkości silnika. No cóż, ale co, co było, to się zmontowało i działało. Proszę, a tutaj takie cudo. Chociaż to do zupełnie innego zastosowania była, było, to może by mi się by wykorzystać to do poszukiwania wody. Czyli świder. Akurat ma około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu milimetrów średnicy. Taki długi nie jest potrzebny, ale tą blachę bym wykorzystał, bo planowałem zrobić to osobiście z blachy, wycinać i spawać, a tutaj jest gotowiec. To całkiem taki niecienki. Także zaraz sobie kawałek blachy tutaj pozyskam z niego. Ze względu na korozję wcale nie jest łatwo to urządzenie rozmontować. A interesuje mnie jedynie blacha do zrobienia świdra, no bo rura o grubości, nie wiem, centymetra, tudzież może i pręt w niektórych miejscach, no to raczej do takiego zastosowania byłoby bez sensu, już nie wspomnę o masie i o cenie takiego zakupu. No więc działam dalej. Wycinając blachę, zjarzyłem, że na środku wałka jest naprawdę cienka ściana.
No tutaj może akurat nie widać za dobrze, bo jest duże powiększenie, ale to gdzieś około może z trzy i pół, może cztery milimetry. Więc naprawdę cienkościenne jak na cały ten element. Więc biorę cały odcinek, tam około, nie wiem, osiemdziesiąt centymetrów, może metr. A blachara zostawiam na inną okazję. Może kiedyś będzie potrzebny, żeby uzupełnić, ale to mi wystarczy, żeby zrobić świder. Do tego by się przydała jeszcze śruba od maszynki do mielenia mięsa i byłby komplet wiertniczy. Tutaj znalazłem kawałek rurki. Średnica około siedmiu centymetrów, ale niestety na szlamówkę jest to, przynajmniej na moją szlamówkę, za mała średnica. Szukam czegoś koło dwunastu najlepiej, no bo skoro świder, świder, chociaż nie no, muszę w rurę to włożyć, to nie, to dycha. No to, bo jednak nie będę robił tego na sto sześćdziesiąt, tylko na sto dziesiąt rurze pomarańczowej, kanalizacyjnej, ale pomarańczowej, bo ma grubszą ścianę. No to muszę wjechać do środka, czyli potrzebuję rurę sto milimetrów średnicy. No ta jest kurczaki trochę za mała. Szukam dalej. No i następna rurka, ale średnica znowuż za mała. No przecież kurczę, nie będę zwiększał średnicę rury, no bez jaj. Chyba w końcu coś znajdę właściwego. Tak dziewięć centymetrów byłoby idealnie, a ta ma jakieś siedem. No tak, ale dwie razem i tak mają dosyć małą długość, bo raptem można było uzyskać ze trzydzieści centymetrów. Do tego jedna ma dziewięć, druga dziewięć i pół centymetra. I chyba tą lepszą wezmę po to, żeby sobie zwinąć rurę z blachy nierdzewnej, którą mam w domu. Bo to nie musi być grube. Ważne, żeby element dolny był pancerny. A nierdzewka się do tego dobrze będzie nadawała. Gaśnica posłuży jako wzorzec. Jest i rurka w postaci tłumika. Także na wszelki wypadek biorę. Jeszcze tutaj podkroję sobie co nieco i będzie super. dziewięć i pół centymetra średnicy. Idealnie. Czyli mam zestaw. No w razie wypadku, gdybym musiał zrobić z blachy, biorę obudowę gaśnicy, która jest bardzo lekka, oraz korpus tłumika przelotowego. Chociaż on tu w środku ma przegrodę, ale jest na zgrzewach, więc jak sobie rozwiercę, to wyjmę, a średnica jest idealna. Jeszcze znalazłem tutaj taki bloczek, ale niestety kółko jest plastikowe, więc on się nadaje co najwyżej do linki do prania. I gdybym chciał, załóżmy, jakąś wciągarkę do wciągania świdra zrobić, no to niestety to się nie nadaje. Za słabe. Więc zostawiam. Może komuś do prania się przyda. Jadę po rurę, tym razem do sklepu.
Taki oto zestaw udało mi się zdobyć. I teraz może od początku. Pompa. Pompa membranowa, tak zwana ruska. Specjalnie, a jeszcze tutaj na uwagę zasługuje to, że jest to pompa górnossąca, bo są różne wersje, dolna i górnossąca, ponieważ ta pompa ma być w ten sposób zamontowana, to żeby nie ciągnęła mułu z dna, dlatego też jest górnossąca. I teraz dlaczego taka pompa? No po pierwsze jest idiotoodporna, po drugie jest małej mocy, a ma stosunkowo wysokie ciśnienie tłoczenia, bo ona podnosi bodajże nawet na siedemdziesiąt metrów, czyli jest, wynika z tego, że jest w stanie wytworzyć ciśnienie na poziomie siedmiu atmosfer. No ja tak, z tak dużej głębokości nie będę tłoczył, ale zależy mi na jakimś w miarę normalnym ciśnieniu, żeby móc później popchnąć to dalej, nie kombinować tutaj z jakimś dodatkowym hydroforem, czy tam nie wiadomo czym tam jeszcze. Dodatkowo specjalnie wyszukałem pompę, która ma małą moc, bo ona ma dwieście dwadzieścia pięć watów. Tak, żeby można było ją zasilać za pomocą jednego panela fotowoltaicznego. No oczywiście nie bezpośrednio, ale o tym nie w tym odcinku. Będę taki system próbował zbudować później. Więc do rury sto dziesięć taka pompa idealnie wchodzi. Świder, który za chwilę będę przerabiał, bo on w takiej formie się nie nadaje do użytku. Ma zbyt rzadki skok. Trzeba zagęścić go, bo po prostu nie byłoby możliwe, aby przy takim skoku się wkręcić. No to oczywiście pochodzi z maszyny rolniczej. Tutaj na dwa elementy mam do budowy szlamówki. I tu jest kawałek tłumika, który no, ma taką średnicę, że aż zbyt idealnie wchodzi w tą rurę. Tam jest nie, nieduża różnica. I nie wiem, czy ta szlamówka nie będzie za gruba do tej rury. Na wszelki wypadek jeszcze zabrałem gaśnicę, na której to zwinę blachę nierdzewną w rurę, no bo już takiej rurki nie udało mi się znaleźć, a zależy mi, żeby była cienkościenna, no bo to jeżeli będzie to ciągnięte sznurkiem do góry, no to po co jeszcze szarpać się ze stalą? To nie musi być grube. Najważniejszy jest element dolny, czyli pierścień z membraną, a sama obudowa nie musi być ciężka, ani wykonana z jakiegoś grubego materiału. Więc zaraz będę próbował coś z tego stworzyć. Jeszcze powiem Wam tak, że pompa zakupiona na Allegro kosztowała z wysyłką sto dwadzieścia złotych. Rury dwumetrowe kupiłem w lokalnym sklepie po dwadzieścia pięć złotych. Nie wiem, czy to drogo, czy tanio. Za sztukę oczywiście, więc metr wychodzi tam jakieś no dwanaście i pół złotego.
I myślę sobie, że do tych pierwszych wód podskórnych te cztery powinny mi wystarczyć, czyli osiem metrów. No na wszelki wypadek może jeszcze jedna będzie potrzebna. Sąsiad dosłownie dziesięć metrów dalej ma studnię, która ma jakieś siedem metrów lustro wody poniżej gruntu, więc myślę, że te osiem metrów powinno mi wystarczyć. Czy się to okaże prawdą, czy nie, no to po prostu trzeba sprawdzić w praktyce. Więc te trzy elementy kosztowały łącznie dziesięć złotych. Świder kosztował około sześć pięćdziesiąt, a kawałek tłumika wraz z obudową gaśnicy, tudzież jej puszką, to był wydatek rzędu trzy pięćdziesiąt. Zacznę może od przeróbki świdra. Jest zdemontowane i lekko skrócone. Co kawałek tutaj był spaw, więc trzeba było je poobcinać. No ale taki długi odcinek nie jest potrzebny. Myślę, że dwa zwoje wystarczą. Teraz trzeba to lekko zmłotkować i ukształtować. Ile się dało na tyle blachę uklepałem. Teraz już trzeba by to ukształtować na rurze. No ale na końcu trzeba by zrobić jakiś fajny szpic płaski, który będzie prowadził w ziemi, no i też ułatwi trochę wkręcanie się tego świdra. Ok, spawanie można zacząć i jeszcze po kawałku doprecyzować skok świdra, tak żeby go zmniejszyć na maksa. No oczywiście nie za bardzo, ale widziałem, że w oryginalnych świdrach tego typu ten skok jest dosyć mały. No prawie dobrze, jeszcze tylko te szczeliny trzeba by pouzupełniać, bo po spłaszczeniu tych blach się tutaj zrobiły pewne otwory, których nie było wcześniej. No ale normalna sprawa, geometria tak działa. Więc wykroiłem kawałek z tego, co mi zostało i zaraz to spróbuję uszczelnić. No i oczywiście jeszcze szpikulec na koniec. Znalazłem mały kawałek grubej nierdzewny i wykonam z tego szpic, aby cała ta wiertnica mogła łatwiej się wgryzać w glebę. Taki właśnie kawałek. Na końcu prac to przyspawam, a na razie by mi to przeszkadzało, bo będę musiał mieć to w pionie po to, żeby jeszcze uzupełnić brakujące kawałki. Jest i oto zestaw wiertniczy do pierwszych kilku metrów, czyli z rur centralnego ogrzewania wykonałem przedłużki i przedłużka, która ma jednocześnie poprzeczkę do kręcenia, jest wykonana z rury jednocalowej, natomiast rura w świdrze, jak i kolejna przedłużka jest z rury jedna i jedna druga cala, więc jedna wchodzi w drugą bez problemu. Tutaj wykonałem trzy otwory, które będzie można skręcić Ze świdrem, który też posiada otwór, za pomocą śrub. No i w zależności od potrzeby, czyli im świder będzie wgryzał się głębiej w ziemię, tym śrubę będzie można przełożyć, a jeżeli zabraknie długości, to wtedy wkładamy przedłużkę, do której to z powrotem można wsunąć sobie maksymalnie ten oto element początkowy i rozsuwać w zależności od potrzeby. To powinno wystarczyć na wykonanie pierwszych no, czterech metrów powiedzmy odwiertu. Później powinno pojawić się jakieś błoto, bądź jeżeli się nie pojawi, no to po prostu można wlać do rury wodę i po prostu dalej działać szlamówką, której jeszcze nie ma, bo baza do budowy znajduje się tutaj w postaci tego oto kawałka tłumika, który ma dosyć grubą ścianę i myślę, że spokojnie mi wystarczy. Także na początku pierwszą szlamówkę zbuduję z tego i zobaczę, czy to będzie działało. Jeżeli się okaże, że jej średnica jest zbyt duża, no to będę musiał wykonać drugą, ale myślę, że ta będzie niezła. Tak wygląda zestaw w fazie początkowej i ma niecałe sto czterdzieści centymetrów przy ustawieniu takim, że jest maksymalnie krótki. Po wykonaniu kilkudziesięciu centymetrów otworu próbnego już zaczynam się zastanawiać, jakby to zautomatyzować i napęd mięśniowy zamienić na coś innego. No ale cóż, na razie zajmę się szlamówką, a w głowie coś tam może się urodzi. Ten odcinek już byłby zbyt długi, gdybym jeszcze wykonał na nim szlamówkę, a myślę sobie, żeby fajnie było wykonać dwie szlamówki w jakichś tam różnych technologiach, o różnych średnicach, więc to przełożę na kolejny odcinek. Jeżeli kogoś to interesuje, to sobie zobaczy. Natomiast ja teraz udam się do znajomego, który ma bardzo ciekawy sprzęt do prac wydobywczo-poszukiwawczych. A droga długa i kręta. Skoro jeżdżą tutaj ciągniki z przyczepami, to może nie powinienem się skąpać, co? Jak myślicie? Te piątka tylko dwie tony waży. Dała radę. W sensie mostek dał radę. Jest i pan prezes melioracji i gospodarki wodnej.
Zrobisz zdjęcie.
Czyli co, tutaj jest normalnie ciek wodny.
Tak, to jest przecięta jakby żyła wodna. Tak.
Mhm.
Tu później, później takie punkciki widzisz, ale to, to na, na tym nie zobaczysz.
No ale nieźle wypływa. Do ogródka idealna.
No nic nie zrobisz, to jest za, za duże.
Nie, tam duży ogródek, to można kopać.
To jest tylko do dużych, większych robót, takich ciut większych, a nie w ogródku. Co ciekawe, zrobiłem tak po swojemu, gdzie kompletnie żadnych przecieków nie ma.
A to jest problem w, w tych silnikach.
A, bo, bo rozumiesz, wszyscy fachowcy, którzy, rozumiesz, robią kapitalne, to dawają na przykład
Bo chyba ident...
Takie już, tutaj są o-ringi. W tym miejscu nie, ale tu w tym. I dawają, nie są temperaturoodporne, tylko takie zwykłe, nie? I one po pewnym czasie,
A który rok produkcji jest tej koparki?
no,
sześćdziesiąty?
ciężko powiedzieć,
Czy jeszcze wcześniej?
na tych obudowach, jak się rozkręci, to na każdej obudowie jest pieczątka szkoły zawodowej. To wy-, wykonywały szkoły zawodowe. Patrz.
A co to za patent? A, tutaj jest stacyjka specjalna.
No to tak. Ja, krótkie te.
A gdzie jest kierownica w tym sprzęcie? O kurczę, specjalne prawo jazdy chyba trzeba mieć. Niebawem pewnie ukaże się jakiś materiał na temat budowy studni narzędziami wykonanymi ze złomu. Jeżeli interesuje Was coś więcej na temat koparki, którą przed chwilą było widać, to mogę zrobić specjalny odcinek o niej. Jeśli tak, to napiszcie o tym w komentarzach. A na dzisiaj już koniec. Do zobaczenia. Cześć!